Ale ładna!
Wyczyściliśmy ją, ale doczyściliśmy ją tak na, na super.
Fajnie.
Jeszcze tu się zaraz tymi plastikami zajmę. No, miodziunio, nie?
Mhm. Bajeczka.
Także jest gotowa.
A nie kładziesz tu czegoś na tym?
Nie, no teraz to chyba...
No właśnie teraz jak na, w tej Chorwacji wszystko usolone, takie wiesz.
A to będą wchodzić solone? Nie, no gdzie tam?
Chodź, to tutaj będę wieszać, wiesz?
Przecież my zostawiamy samochód i nigdzie tam nie będziemy jeździli, nie?
No w sumie tak. Co tam, mój przystojniaczku?
Dobra. Adziuś, to wiesz co? Połóż mi te naklejki. Eee, tutaj na siedzeniu, dobra?
Um, tutaj?
No.
E, Zupkę, ja zaraz was zaproszę.
Super.
Że, e, Władek, mam nadzieję, że zjesz, bo ewentualnie mogę ci jeszcze kiełbaskę ugotować.
A jaka jest?
Botwinkowa, Władek.
Znaczy na pewno spróbujesz. A jak... No w razie czego możemy jeszcze kiełbasę ugotować.
Okej.
Czekaj, Władziwia, bo ja muszę to zrobić. Zaraz się przytulamy, okej?
Na tą zupkę to już nawet mam ochotę.
No zaraz ci zrobię taką...
Ale no.
Na bogato ci zrobię taką.
Na bogato zupa? A co to oznacza?
No tobie to jeszcze jajko dam moim, to chyba nie ma co.
Ho, jajeczko, tak. Bardzo mi pasuje. Ty też musisz jajka dużo jeść.
Dobrze.
Jajek.
Czemu on krzyczy?
No, oszczekuję kostki teraz.
Czasami mi się wydaje, że ja mu brakuje którejś klepki. Serio. Szczególnie jak zrobi tą minę, taką jak teraz.
Wiem.
Tu się tak kładzie.
Wygląda jak... No.
Było.
Jak taki tępy mały niedźwiadek.
Tak. Mhm.
Niedźwiadku! Niedźwiadek.
No naprawdę ma taką swoją minę.
Ma, ale on, on tam coś goni.
O, teraz ma taką minę też.
No.
Wszyscy cię kochają na tej ulicy, na pewno. Sąsiedzi szczególnie.
A on od zawsze miał takie ciągoty, żeby, pamiętasz te iskry z ogniska, wszystkie musiał zabić.
Tak. No.
Krople wody, wszystkie.
Nie położy się normalnie, nie siedzi na dupie, tylko ciągle jest też taki w ruchu.
Ach, już.
Słucham? One mnie ciągle sprawdzają, gdzie, gdzie nie są, czy nie są same w domu, rozumiesz?
Tutaj.
Jakby jak ktoś nastawił tam kiedyś i...
Łe, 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 łe. Ej, ile tu jest poziomek?
Wiem, ale nie ma kiedy.
Ale wielkie.
No. Olbrzymki.
Ale brzydkie.
Może byśmy dzisiaj już więcej zrobili, co? Takiego szybkiego. To byśmy sobie jutro doje- pojechali, tak żeby tam na rano być już
No mogę się postarać zrobić ile się da.
wcześniej, nie? Bo tak to znowu dojedziemy tam pół dnia później, nie?
No. No muszę całe to pranie na pewno zrobić.
Słucham?
No, Całe to pranie muszę zrobić, wysuszyć na pewno.
No.
O teraz ma tą minę.
Ma tą minę, no. A i on naprawdę szczeka na te kostki chyba.
Ugryź, chodź.
No czemu może?
Cicho.
No Coś mu odwaliło teraz, nie robił tak przecież.
Już, cicho. Ci, ci. Dobra? No. Usłuchany piesek.
Ugryź, chodź.
Pomagasz na tacie, Władek?
Tak.
Wygodnie ci w tych butach? Wygodnie ci w tych butach?
Tak.
Te, tak mówi, mm, tak jak ci mówiłam, te zabawki do wody możesz wziąć już.
Ale nie wiem, gdzie one w ogóle się schowały teraz. Ja je wrzucałem już tam na, na górę? Tak, wrzucałem je. W jednym worze były.
Tutaj to możemy jeszcze materac wziąć dodatkowo. Bo się fajnie dryfowało w zeszłym roku na materacu.
No. Tak.
A znaleźliście tą pompkę?
Nie, nie szukaliśmy.
O.
Ale znajdzie się może. No, bo pompować to...
No.
A teraz tych wyjazdów jest tyle.
Tylko, że tam to by trzeba było do materaca to inną pompkę niż tą do piłki, nie? Czy nie?
No pewnie, że tak.
Nawet ja to wiem. A to nie było takie oczywiste.
No. Dobrze wygląda w tych butach.
Dzień dobry, panie Paweł.
Takie są jasne do, opo- do opalenizny, do wszystkiego, nie?
To Pasuje mu do tej koszulki, do... No.
Stylowy gość.
Nie wiem, czy klapki za parę złotych mogą być stylowe, ale...
A myślisz, że to cena wpływa?
Nie, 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 nie bezpośrednio cena. No takie są zwykłe przecież. No, no ale w sumie są wygodniejsze niż... Niż na przykład te Havaianasy, co mają, nie?
Yy, głodny jesteś już, mówiłeś?
No.
To idziemy jeść od razu, tak?
Tak. Możemy. Dobra, to ja jeszcze zobaczę tylko, y, pogniewasz się za naklejkę motokroniki na BMW?
A w którym miejscu?
No na przedniej szybie, tak. Po środku.
Gdzie? Nie. Nie, no nie pogniewam się oczywiście.
Słucham?
To pasuje takie to.
No z tyłu, no z tyłu, wiadomo.
Dobra, możemy iść.
Hm? Chodź ci pokażę, bo sam też mam mieszane uczucia, ale
No ja tak nigdy nie miałam przekonania.
żeby coś jej naklejać, ja myślałem o tym, żeby tutaj jej nakleić, ale jak niekoniecznie.
No. Można, ale... No.
No i dobra.
No to trochę to popsuje. Akurat w tym wypadku.
I sprawa się zamyka. Małżeństwo się rozpada. Dziękuję, do widzenia.
To znaczy ja nie jestem aż tak... Um, aż tak...
Dobra, dobra, no okej, super.
<laughs>
Mhm. Jedź sobie sama.
To do wyrzucenia jest.
Do wyrzucenia.
Tak, jak będziesz do kosza się kierował, ja ci, ja ci zupkę nałożę, dobrze?
Oczywiście. No chociaż zupę, no.
Dziękuję.
Chodź, Wadek, zjemy coś.
To pojadę rowerem i do ciebie.
Dobra. Łohoho.
Okej, papier nie mam. Gdzieś go zostawiłam.
Ale ekstra. Bombowo.
Tak.
Kurde, gdzieś ta pompka zniknęła.
A Władek nie wyniósł jej gdzieś do swojego pokoju na przykład.
A, nie wiem. Władzio!
Julek!
Władziulek! A ty tej pompki to gdzieś do swojego pokoju nie wyniosłeś? Nie? Mhm.
Kobieta jeszcze to... Jestem.
To jest dla taty porcja.
Yeah.
Łyżkę możesz tacie dać Matylda. Matylda, tobie z jajkiem?
Yy, może być z jajkiem. I dużo pietruszki.
Mhm. Podjadacz pietruszki.
Chociaż nie stój pod nogami, usiądź sobie.
Gawrońska! Co tu masz?
Już?
No. Czymś tam się chyba musiałeś dotknąć.
Więcej?
Mhm. Dobra, tyle.
Gdzie jest łyżka? Władek, prosiłam cię, no nie stój teraz pod nogami, bo nakładam jedzenie.
A gdzie Krycha?
Yy, pewnie wypicie.
Kryśka!
Poszła do łazienki.
Mhm.